Siema, jestem Promil. Dzisiaj zaprezentuję wam aplikację, dzięki której można grać na multiplayer z przyjaciółmi do Minecrafta Pocket Edition. Jeśli chcecie, żebym zagrał z wami, to napiszcie na nazwie wbijaj Promil, zaraz wam pokażę, jak zrobić nazwę, ale wersje są na wszystkie wersje, różne wersje, a to tutaj można wybrać. I zaraz wam pokażę, jak dojść. Musicie po prostu kliknąć, nie możecie kliknąć tego obrazka, musicie kliknąć na przykład to. Ja zaraz zrobię małe cięcie, bo coś się zepsuło i tam zamiast mojego normalnego linku widać moje imię i nazwisko. Moje małe cięcie. Okej, czemu zrobiłem małe cięcie? Bo już mówiłem, że tam zamiast mojego normalnego linku to jest moje imię i nazwisko, a nie wiem czemu. Jak widzicie, doszliśmy na serwer, tam jest, no nie wiem, pokażę, że da się bić pewnie. No, jest proste, że da się bić, bo większość serwerów da się bić. What the fuck? Tak, ktoś do mnie napisał, ale dobrze, że tutaj nie wyświetla się imię i nazwisko, bo nagranie by nie wyszło. Teraz zrobimy cięcie i zobaczę. Walnę sobie jednego. Tak zrobię. Chodzę pokazać wam. Au, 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 au. Ty szmaty. Ale piczka. Wnerwiła mnie teraz. No baba. Dobra, wywaliło mnie, a więc u mnie tak czasami będzie. A więc dobra, to zrobię serwer. Pokażę wam, jak zrobię serwer. Tylko ma cięcie, bo będę wychodził właśnie. Małe cięcie. Bo będzie moje imię i nazwisko. To małe cięcie. Okej. To klikacie tego plusika, klikacie create server. No i tutaj kanapka, server name, dobra, kanapka z ketchupem, tutaj na survival, PvP lub te, tutaj ile players może grać, dobra, kanapka z ketchupem niech będzie. Dwóch. Survival, all prison. Dobra, tutaj nic. Dobra, to wszystko. Teraz klikacie create. Zrobimy cięcie, bo też będzie imię i nazwisko widać, bo włączycie to. Okej, jak widzicie, jesteśmy na już moim zapisie takim, w którym chciałem zagrać na multiplayer, Minecraft Explorer i ten zapis przeniosłem na Pocket Edition. Pocket Edition i tutaj będą dochodzić ludzie, tylko teraz mogą nie dojdą, ale u mnie teraz już w domu niedługo. Nie, chcę, żeby odcinek mi wyszedł, więc podejdę dokądś i zakończę odcinek, żeby mi wyszedł, żeby nie było hałasów, żeby no, bo już tyle nagrałem. No i mam nowego skina, bo no wiecie, że mam nowego skina, bo tam mi się usunął i wygrałem. Dobra, tutaj do was tutaj ludzie będą wchodzić, możecie sobie kliknąć teraz menu i zobaczyć, a ja nie kliknę, bo tam będzie moje imię i nazwisko. O, takie coś mi skoczy. Nie wiem co. No, nie chcę, żeby było, że moje imię i nazwisko i później wszyscy będą to przekazywać. Ale ja podejdę do tej wioski i nawet nie wiedziałem, że tu jest wioseczka. Bo ja tylko chciałem zobaczyć.
I wiecie, jak już stworzyć serwer, jak już wejść na serwer. Zobaczymy, coś Kowala i kończymy odcinek. Tak, u Kowala i kończymy odcinek. Dobra. A więc dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, że jak chcecie ze mną zagrać, to musicie napisać w nazwie wbijaj promil. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, że jeśli pomogłem, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie dostawać powiadomienia o moich nowych filmach, zasubskrybujcie i kliknijcie w dzwoneczek. A więc co? Ja się z wami żegnam. O! Ktoś doszedł akurat. Może jeszcze pokażę ten, kurde. Join the game. Dobra, to pokażę. Będzie głupie nie pokazywać. Że nie pokazamy, że Hi. Hi. Sfolpindi. Laguje. Nie wiem, gdzie on jest. Nóżki bolą. Nogi. Moje nogi, Minecraft, moje pośladki minecraftowe. Co ja gadam? Dobra, wiem. To chyba nie pokażę, ale tam ja in the game, tam na spawnie, tam gdzie ja się zrespiłem, ale nie pamiętam, gdzie się zrespiłem. <gasps> Zombie! Dobra. A więc wy będziecie mogli to zobaczyć. Ja chcę, żeby ten odcinek wyszedł. Dobra, trzymajcie się, pamiętajcie o łapce w górę. Cześć! Jeśli pomogło, łapka w górę, fajny komentarz, zasubskrybujcie i kliknijcie w dzwoneczek, jeśli chcecie dostawać powiadomienia o moich nowych filmach. Siema! Cześć.